Oto z holomancją pieśń. Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem perfidna potyczka. Najlepsza trójka. Wymieszajmy to nieco. Wybierz 3 karty, a przygotujemy dla Ciebie talię złożoną z 10 kopii każdej z nich. Okej, jak widać trzeba złożyć talię, tak więc za kilka chwil wracam. Jestem już z powrotem, talię mamy złożoną jaką widać, możemy zaczynać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Gracze składają chore deki przy tej perfidnej potyczce. Potrafią, zobaczycie. Mogą wygrywać w trzeciej czy czwartej turze. A jak źle pójdzie przeciwnemu graczowi, to i się poddaje w drugiej. No nie, kapłan.
Eluno, daj mi siłę.
Prosisz się o lanie.
Takie mamy oto karty. To i to na razie sobie wymienimy. Okej, przywitamy się.
Witaj.
No, może być problem, bo gramy z Priestem.
Niech ci się darzy.
Dziękuję.
Co, tak na smokach? Ten czar za jeden, bo już takie widziałem. Talię. O, nic nie zrobił, dziwne. Musi coś włożyć. A jeśli nie, to gra na naszą korzyść. Jak nic nie wyłoży w tym sensie. O, takie coś.
Dobre zagranie.
Dziękuję.
No i teraz, jak tylko będą nam dochodzić karty, między innymi to, to wtedy i fireballe, no to będzie gitu za 0. Będą mu dobierać albo za 1 czy za 2. Takie coś. Niestety. No nie poszło najlepiej.
No nic nie wykładaj. O, super. Ale nie taką kartę chciałem. Fireballe mogły być. Przez to możemy szybko się przetasować niestety. No chyba, że się chłopak teraz podda, bo widzi combo. No to chyba go zabijamy. No i na tym deck właśnie polega.
Poczuj się czas.
Dobra, sayonara.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!